Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej z okazji 74. rocznicy powstania Armii Krajowej. Na dzisiejszej konferencji wypowiedzą się Konrad Berkowicz, wiceprezes partii KORWiN oraz dr Piotr Wilczyński, komendant Legii Akademickiej. I na początku chciałbym oddać głos Konradowi Berkowiczowi.
Szanowni Państwo, naród, żeby mógł się rozwijać, żeby mógł żyć w wolności i w pokoju, potrzebuje bohaterów. A żeby mógł liczyć na bohaterów w przyszłości, musi przynajmniej pamiętać o bohaterach z przeszłości. Dzisiejszy dzień jest świetną okazją do tego, żeby bohaterów upamiętnić, bo dzisiaj są nie tylko walentynki, ale święto innej miłości, miłości do ojczyzny. Jak wiadomo, miłość to jest skłonność do bezinteresownych poświęceń, a żołnierze AK z całą pewnością bezinteresownie poświęcali się dla swojej ojczyzny, dla naszej ojczyzny, dla Polski. Cześć i chwała bohaterom.
Chciałbym powiedzieć, że żyjemy obecnie w czasach kryzysu autorytetów. Wiele młodych ludzi przychodzących właśnie do mnie, do Legii Akademickiej, szkolić się, bowiem brakuje im autorytetu męskości. Ci młodzi mężczyźni przychodzą i szukają, a mogą tak blisko znaleźć. Mamy w Krakowie piękne Muzeum Armii Krajowej, dzięki któremu mogą poznać historię. Nazwiska przewijają nam się na różnych skwerach, na tablicach, na ulicach, na pomnikach. Jednak w nauczaniu historii w Polsce mało się o tym mówi. Wiele, wiele właśnie kursów kończy na II wojnie światowej, natomiast historii współczesnej, naszych bardziej współczesnych bohaterów się pomija. Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni. Dzisiaj mamy także walentynki, o walentynkach każdy pamięta, natomiast o Armii Krajowej, która walczyła na dwóch frontach i była zalążkiem polskich wojsk specjalnych, już pamięta niewielu. Dlatego staramy się dzisiejszym happeningiem, dzisiejszym wydarzeniem także podkreślić istotę ich wysiłków na rzecz naszego kraju i jednocześnie podkreślić, że te postawy, które reprezentowali żołnierze Armii Krajowej, nie zostaną zapomniane, dopóki my żyjemy. Więc starajmy się naszą młodzież wychowywać w duchu patriotycznym, bowiem ci ludzie, którzy walczyli za Polskę, na to zasługują.
No ja widziałem dzisiaj tutaj pod Muzeum AK, że wiele par z okazji walentynek przyszło właśnie do Muzeum AK, więc to bardzo fajne i pozytywne połączenie tych dwóch świąt. Patriotyzm jest coraz bardziej modny w Polsce. To jest ważne, to jest dobre i my teraz złożymy kwiaty pod tablicą upamiętniającą jednego z bohaterów Armii Krajowej, Kazimierza Kołaczkowskiego.